Dzień dobry. Wiosna się powolutku zbliża, więc przygotowujemy różnego rodzaju cebulki oraz nasiona do siewu. Tutaj możecie zobaczyć cebulę, jaką zakupiliśmy. No jak widzicie, są na niej różnego rodzaju plamki, przebarwienia. Być może są to pierwsze zaczątki jakichkolwiek chorób grzybowych, być może i bakteryjnych. I słuchajcie, ważna sprawa dla wszystkich osób stosujących niechemiczne metody ochrony roślin. Niekiedy na forach można spotkać, że do zaprawiania cebul, nasion w sposób ekologiczny można używać roztwór wodny, na przykład z dodatkiem takiego oto chemicznego odkażacza stosowanego choćby do toalet czy też w kuchni. Jeżeli prowadzicie działalność w kontekście ekologii, to oczywiście użycie takiej chemii jest zabronione. No jest zabronione. Nie po to stosujecie ekologię, żeby, prawda, zaprawiać rośliny chemią i nie macie bladego pojęcia, jak ta chemia wpłynie na, słuchajcie, cebulki czy też nasiona. Ale mamy dla Was alternatywę zgodną z koncepcją ekologicznej ochrony roślin. Słuchajcie, tą alternatywą jest nic innego jak nadmanganian potasu. Tutaj widzicie w rękach mam taką saszetkę 5-gramową. Nie wiem, czy wiecie, ale ten nadmanganian jest znany od wielu lat jako środek leczniczy, który stosuje się m.in. do odkażania skóry, dezynfekowania ran czy też leczenia stanów zapalnych. Nadmanganian, czyli KMnO4, jest to, słuchajcie, związek chemiczny. Jest on dostępny w aptekach bez recepty i słuchajcie, ma on postać kryształów. Postaram się tutaj tak leciutko wysypać. Już Wam pokażę. O, popatrzcie, być może to widać. Takie ładnie lśniące, ciemne kryształki. I one są, słuchajcie, rozpuszczalne w wodzie. I tworzymy z użyciem nadmanganianu roztwór wodny, który ma działanie, słuchajcie, odkażające, utleniające. Stąd też w ekologicznej ochronie roślin jest wykorzystywany do ograniczania różnego rodzaju chorób bakteryjnych i niektórych grzybowych pojawiających się na cebulkach, ewentualnie na nasionach różnych roślin. Jak zatem przygotować, słuchajcie, taki roztwór? Bierzemy jakieś naczynie. No i my, słuchajcie, chcemy te wszystkie cebulki i nasiona akurat rzodkiewki zaprawić. Czyli wlewamy ciepłą wodę. Tutaj mamy litr. Ok.
Dobra. I słuchajcie, ile nadmanganianu należy wsypać? Słuchajcie, na 10 litrów wody wsypuje się 3 gramy. Czyli tutaj mamy 5 gramów, wobec tego no niewielką część tylko pozostawiamy. Z uwagi na to, że mamy tu tylko litr wody, to tutaj będziemy musieli zastosować 0,3 grama. Ile to będzie? To tak naprawdę będzie to tylko niewielka szczypta gdzieś tutaj na czubku łyżeczki. Wsypujemy. Popatrzcie, jak pięknie woda zabarwia nam się na taki kolor różowawo-fioletowy. Wspaniale. I słuchajcie, kolejny krok ważny. Wszystkie cebulki wrzucamy do tego roztworu i moczymy. Powstaje pytanie, jak długo moczyć? Dobrze by było, żeby te cebulki czy też nasionka moczyły się w tym około 20-30 minut. I robimy to, prawda, z każdą cebulką. Ok, to się będzie moczyło, ale powstaje pytanie. Mamy drobne nasionka, tu rzodkiewka. Jak je w tym zamoczyć? I tutaj jest nasz patent. Słuchajcie, takie siteczko z drobnymi oczkami. Wsypujemy nasionka i co robimy? Całe to sitko po prostu zamaczamy i nasionka już będą stopniowo pokrywały się właśnie nadmanganianem potasu. Po 30 minutach lub 20, słuchajcie, całość możecie wyciągnąć, odsączacie, możecie jeszcze delikatnie przepłukać całość wodą i następnie swobodnie wsadzamy w grunt. Bardzo fajny sposób. Wracając jeszcze do tematu odkażania doniczek. Zwykle wystarczy dokładne ich wymycie zwykłą wodą. Ale no czasami faktycznie na tej ziemi, która tutaj gdzieś zostaje, na ściankach mogą znajdować się grzyby i bakterie chorobotwórcze, więc nowe rośliny, jakie byśmy tu posadzili, mogą niestety zostać przez nie porażone. Dlatego dobrze jest te doniczki nie tylko dokładnie wymyć, ale i odkazić. Czym odkazić? Słuchajcie, żeby nie używać tych wszystkich domestosów, kretów ani innych chemikaliów, warto użyć choćby na przykład ocet spirytusowy 10%. Jeżeli macie, to możecie użyć choćby spirytusu 96%, rozcieńczacie go z wodą mniej więcej tak pół na pół. I co robicie z tym? No nic prostszego. Patrzcie, trochę tego spirytusu. Ja go oczywiście nie rozcieńczyłem teraz, ale leciutko na jakąkolwiek szmatkę. I słuchajcie, jak macie już jakieś tam doniczki wymyte, to od środka Po prostu tym spirytusem ładnie to czyścicie i spirytus tu Wam ładnie odkaża całość. To jest bardzo dobry sposób. I słuchajcie, jeżeli Wam zostało choćby troszkę nadmanganianu potasu, o, tak jak my tu mamy, patrzcie, możecie go tutaj wrzucić do tej ciepłej wody. Ok. Patrzcie, on już barwi. I wszystkie, słuchajcie, te doniczki możecie opłukać w nadmanganianie. Ono, jak wspomniałem, ma działanie odkażające, niszczy bakterie, ale także niektóre, słuchajcie, grzyby patogeniczne. I tak robimy, słuchajcie, z wszystkimi doniczkami.